Zapraszam na galę Script Pro. To najbardziej prestiżowy konkurs scenariuszowy w Polsce dla początkujących scenarzystów. Od 2 lat rozszerzony o kategorię audio. No i za chwilę poznacie autorkę, której projekt właśnie wchodzi w finalizację. W rolach głównych Nikodem Rozbicki, Sandra Drzymalska. Słuchowisko nazywa się Niekompetentni.
Dobrze zrobione słuchowisko, wydaje mi się, że czuć w nim zapachy i czuć w nim kolory i fajnie o to walczyć po prostu. Podczas protestu młoda dziennikarka stara się zrobić świetny materiał i poznaje chłopaka, który właśnie w tym proteście uczestniczy. No i od słowa do słowa zaczynają, to wciąż jest pierwsze zdanie, od słowa do słowa zaczynają się spotykać na randki, też w dość dziwnych formatach.
Ta historia się toczy na dwóch płaszczyznach czasowych, czyli są młodzi bohaterowie i starsi bohaterowie.
To jest przede wszystkim wspaniały dzień, w którym będę mogła usłyszeć, jak moje słowa stały się po prostu rzeczywistością.
Przejmij ze mnie swoje presje.
Dla mnie ta historia jest bardzo ładna i wzruszająca. I z tego, co wiem, Sandrze też się podoba.
O, dzień dobry. Powie pan do kamery kilka słów o proteście? Bo powiem wszystkim, że je pan kebaba na strajku głodowym.